List o wydziedziczeniu za odmowę udziału w ślubie mojego brata z moją E. Przeczytałem tu wystarczająco dużo historii, aby wiedzieć, że nie jestem pierwszą osobą, którą zdradziła własna rodzina. Nie jestem wyjątkowy. Ale Boże, nigdy nie myślałem, że przeżyję coś tak skrajnego. Powiedzcie sami, czy to jest ekstremalne, czy nie, ale dla mnie na pewno tak. Więc oto jest. Mam 32 lata. Do kilku miesięcy temu byłem zaręczony z moją dziewczyną, która miała 29 lat, z którą byłem przez długi czas. Łącznie, licząc związek i zaręczyny, byliśmy razem około 7 lat. Zaręczyny trwały nieco ponad rok. Nasz ślub był zaplanowany w najmniejszym szczególe, miejsce zarezerwowane, przyjęcie zapewnione, miesiąc miodowy opłacony, lista gości ukończona, a zaliczek nigdy nie mogłem odzyskać, ponieważ wszystko zostało odwołane w ostatniej chwili. Wszyscy znali datę, zaproszenia zostały już wysłane, a na 2 tygodnie przed ślubem ona po prostu mnie zostawiła. Usiadła ze mną i powiedziała, że nie może tego zrobić, że potrzebuje odnaleźć samą siebie. Do tamtej chwili nie dała mi żadnego znaku, że ma wątpliwości co do małżeństwa. Powiedzieć, że byłem zaskoczony, to eufemizm, bo prawda jest taka, że to mnie zniszczyło. Musiałem też zająć się odwoływaniem wszystkiego, dzwonić do dostawców, tłumaczyć znajomym i kolegom, którzy kupili bilety lotnicze, znosić upokorzenie informowania ludzi, że ślub jest odwołany. Podsumowując, to było jedno wielkie gówno. Ale znowu, nie jestem jedyną osobą, którą porzucają na kilka dni przed ślubem. A jednak to nie było najgorsze. Mniej niż miesiąc później odkryłem prawdziwy powód. Ona nie potrzebowała odnaleźć samej siebie. Potrzebowała odnaleźć mojego brata. A właściwie już go znalazła, tylko ja nie znałem prawdy. Mam na myśli mojego młodszego brata, a sposób, w jaki się o tym dowiedziałem, był najbardziej absurdalny z możliwych, bo on przyprowadził ją na rodzinną imprezę przy grillu. To było upokarzające, bo mój brat pojawił się z moją byłą narzeczoną pod rękę, jakby przyprowadził nową dziewczynę. Tylko że ona nie była nowa dla rodziny, po prostu zmieniła brata. Nie zostałem tam długo. Powiedziałem im kilka słów, które mojemu ojcu i mojej matce się nie spodobały, bo według nich musiałem nauczyć się przegrywać, a moja była narzeczona nie była moją własnością. Skoro wybrała mojego brata, powinienem być dobrym przegranym i nie brać tego do siebie, prawda? Ale nie wiem, w jakim wszechświecie coś takiego mogłoby być przyjęte w dobry sposób. Nie jestem zazdrosny o to, że jakaś była jest z innym facetem po rozstaniu ze mną. Ale z moim bratem, na krótko przed tym, co miało być moim ślubem? Nie, to nie jest normalne. Minęło kilka miesięcy i zaręczyli się. Więc tak, moja była znalazła mojego brata dużo wcześniej, niż powiedziała mi, że mnie zostawia, żeby odnaleźć samą siebie. Może gdyby ktoś w mojej historii znalazł zdrowy rozsądek, prawdopodobnie nie pisałbym teraz o tym.
Kiedy odmówiłem pójścia na ślub, moi rodzice oszaleli. To już było wystarczająco złe, że akceptowali to, co zrobił mój brat, a teraz jeszcze dolewali oliwy do ognia, mówiąc, że powinienem iść i nie być mściwy. To nie chodziło nawet o urazę, po prostu nie było żadnej możliwości, żebym chciał tam być. Więc skoro nie byłem rozsądny, jak to określili, i ponieważ ich zablokowałem, wysłali mi pieprzony list w oficjalnym charakterze wydziedziczenia. Moja matka nawet użyła papieru firmowego naszego prawnika rodzinnego. Nie wyglądało to na napisane przez prawnika, nie sądzę, żeby do wydziedziczenia kogoś potrzebny był list, po prostu usuwa się kogoś z testamentu i tyle. Ale moi rodzice uważali, że wysłanie tego listu sprawi, że poczuję się źle czy coś w tym stylu. Do tamtej chwili nie byłem małostkowy, nie planowałem żadnej wielkiej zemsty na nich, bo nie interesowało mnie utrzymywanie żadnych więzi, ani uczuciowych, ani pełnych nienawiści. Chciałem po prostu nie mieć wokół siebie podłych ludzi i odcięcie ich mi wystarczało. Ale skoro byli tak podli, że najpierw zaprosili mnie w miejsce, w którym nie powinienem być, a potem wysłali list, w którym mnie wydziedziczają, to już było za dużo. Nie tylko widziałem to jako zdradę, dla mnie to był kompletny żart z mojej rodziny. I nawet nie każ mnie zaczynać mówić o faworyzowaniu, bo mimo tej dysfunkcyjnej rodziny, którą mam, nawet ja potrafię dostrzec, że traktowanie tego jako normalne jest zbyt szalone. To doprowadziło mnie do podjęcia małej decyzji o zemście. Mała była decyzja, zemsta niekoniecznie. I to prowadzi mnie do brudnych i podłych rzeczy, które mój brat robi za ich plecami. Nie, to nie jest nic seksualnego, ale ma związek z pieniędzmi, co czasem może być jeszcze brudniejsze. Pracuję w finansach, więc znam się na liczbach. Mój brat prowadzi mały biznes, który w tajemniczy sposób zaczął prosperować, mimo że jest kompletnym idiotą, jeśli chodzi o pieniądze. Miałem dostęp do tych liczb, ponieważ kiedyś zapytał mnie, czy może mi je pokazać, abym wyraził swoją opinię. To zabawne, gdy teraz o tym piszę, bo nigdy nie pytał mnie o pozwolenie, by podzielić się moją byłą narzeczoną. W rzeczywistości wiem, dlaczego to zrobił, żeby potrzeć mi w twarz swoim sukcesem. Ale nie było tam wiele do oglądania poza tym, że przychody wyglądały zbyt dobrze. I tak, były zbyt dobre, żeby były prawdziwe. Problem w tym, że widziałem i mam dowody, że coś tam śmierdzi. I powiedzmy, że z tym, co znalazłem, sprawy nie skończą się dobrze dla niego, ale też dla moich rodziców. Więc tak, wydziedziczyli mnie, napuli mi w twarz, ale żart jest na nich. Ponieważ związali swoją przyszłość z mężczyzną, który od lat kopie sobie własny grób, a ja mam ziemię, żeby ich nią zasypać. Jeszcze nic nie zrobiłem, to wszystko jest zbyt świeże, ale chciałem opisać swoją historię tutaj i chciałem to zrobić od początku, aby potem móc mieć aktualizacje i takie rzeczy, żeby nie musieć pisać jednego starego testamentu za jednym razem. Także dlatego, że wiem, iż tutaj zwykle daje się pomysły, sugestie, komentarze. Nie uważam się za inteligentną osobę, więc każda możliwa pomoc może być przydatna, aby zatopić moją rodzinę. Nie mogę obiecać, kiedy będę miał aktualizację, ale gdy tylko będę miał coś znaczącego, zrobię ją.
Tymczasem będę tu sobie czytał. I zanim to powiecie, żeby nie próbować się mścić czy coś w tym stylu, ten statek już odpłynął. Czułem się dobrze, odcinając się od mojej rodziny i zrywając kontakt, ale oni się o to proszą. Tego już nie da się zatrzymać. Aktualizacja pierwsza, cóż, ślub się odbył. Nie mój oczywiście, ten umarł w chwili, gdy moja była narzeczona i mój brat zdecydowali się napluć mi w twarz. Nawet nie poczekali, nie wiem, 6 miesięcy, żeby zachować pozory. Mówimy o ślubie, którym moja rodzina nie mogła się doczekać, żeby mi go wytknąć. Nie poszedłem, bo wiecie, że nie było najmniejszej szansy, żebym to zrobił. Ale w dniach poprzedzających wyglądało to tak, jakbym popełniał zbrodnię wojenną, patrząc na to, jak moi rodzice rozwalali mi telefon. Tak, byli zablokowani i tak, wydziedziczyli mnie, ale jak mówiłem wcześniej, wszystko to miało na celu wpędzić mnie w panikę i zmusić do uczestnictwa. Było tyle wiadomości i nagrań głosowych z nowych numerów, że nie warto ich wszystkich wymieniać, ale jedna szczególnie zasługuje na zapisanie słowo w słowo, bo przynajmniej jest zabawna. Pochodziła od mojej matki, myślę, i brzmiała: na miłość boską, idź na pieprzony ślub swojego brata, to cię nic nie kosztuje, a uszczęśliwiłbyś nas wszystkich swoją obecnością. A może twoja była przedstawi ci którąś ze swoich koleżanek i skończysz z kimś lepszym. Rozbawiło mnie to, bo nawet ona przyznaje, że są lepsze niż moja była, i nawet przekleła i mówiła o Bogu w tym samym zdaniu, materiał godny badania zachowań ludzkich mojej matki i mojej rodziny ogólnie. Gdy nadszedł dzień, wyłączyłem telefon, bo wiedziałem, że będą mnie dręczyć do ostatniej chwili. Nieważne, ile telefonów zablokowałem czy ilu wiadomościom odpowiedziałem, a przy okazji, na tę wiadomość, którą tu cytuję, odpowiedziałem tak: nie sądzę, by Bogu podobało się to, jak mówisz zarówno o ceremonii obchodzonej dla Niego, jak i o mojej byłej, nawet jeśli masz rację w wielu rzeczach. I nie pomyliłem się, bo wieczorem, gdy włączyłem telefon, był przepełniony wiadomościami. Gdyby mój telefon mówił i miał nogi, prawdopodobnie powiedziałby: znikam stąd i pobiegłby w dół ulicy. Dziesiątki zdjęć, moja matka uśmiechająca się od ucha do ucha, obejmująca mojego brata i moją byłą, próbując wetrzeć mi to w twarz. Mój ojciec promienny, z kieliszkiem szampana w ręku, wysłał mi też małe wideo z typowych zdjęć rodzinnych, jakie pokazuje się na weselach, a także z czasów, gdy para była dziećmi, na którym byłem ja, bez mojej zgody. Były nawet zdjęcia, gdy byłem z moją byłą na rodzinnym wydarzeniu. Nie było w nich nic romantycznego ani scen całowania, ale jednak tam byłem. Były też aroganckie wiadomości. Widzisz, co straciłeś, to był taki piękny dzień, będziesz tego żałować, gdy będziesz starszy i nie byłeś na ślubie swojego młodszego brata. Ona wyglądała jak księżniczka, twój brat miał tyle szczęścia, że zdobył główną nagrodę. Musiałem im zamieszać w głowach moją wcześniejszą odpowiedzią, dlatego taka bezpośrednia wiadomość. Mogłoby mnie to w jakiś sposób dotknąć, zranić lub rozzłościć, ale ponieważ już byłem w ruchu, aby dać im dobry spóźniony prezent ślubny, mogli dalej mówić, co chcieli. Ostatecznie liczy się tylko to, kto śmieje się ostatni, a tym kimś miałem być ja.
Jeśli nie czytaliście moich wcześniejszych wpisów, mój brat nie jest tylko dupkiem, który kradnie kobiety, jest też głupi, lekkomyślny i chciwy, śmiertelny koktajl, jak to nazywam. Ten rodzaj chciwości, który zostawia kilometrowe ślady papierowe. Ten rodzaj chciwości, który tworzy wrogów, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. Ten bardzo inteligentny człowiek dał mi wszystkie tropy, których potrzebowałem. Myślał, że zobaczę tylko liczby, poczuję się źle, bo on jest taki odnoszący sukcesy i to będzie wszystko. A ja spędziłem weekend na rachunkowości śledczej. I co znalazłem? Fałszywe faktury, konta widma, płatności, które się nie zgadzały, tysiące dolarów krążących tam i z powrotem w miejscach, gdzie nie powinny. Na początku myślałem, że może pokrywa swoje osobiste wydatki przez firmę, co wciąż jest głupie, ale da się opanować. Ale potem zobaczyłem, że to coś większego. Generował płatności dla fałszywych dostawców, wystawiał czeki dla firm, które nie istniały i zgarniał pieniądze do kieszeni. A teraz najlepsze, moja była narzeczona była w to zamieszana po uszy, bo rozpoznałem niektóre konta i były to jej osobiste konta. Nie była biernym widzem, aktywnie pomagała mu montować cały ten cyrk. Podejrzewam, że zaczęli to jeszcze wtedy, gdy byliśmy razem. Może tak naprawdę zaczął się ich romans, a może romans takich podekscytował, że stwierdzili, pieprzyć to, zróbmy oszustwo podatkowe. A co ja zrobiłem? To, co umiem robić, złożyłem małą bombę z zegarem, mówiąc księgowo. Znam IRS, ci ludzie są twardzi, mam z nimi do czynienia często w pracy i z tymi ludźmi się nie żartuje. Możesz przespać się z dziewiczą córką najgorszego mafiosa o twarzy pełnej blizn, a może nawet zostawią ci kilka palców po tym, jak cię zabiją, ale nie IRS. Oni bawią się twoim tyłkiem 5 razy, zanim dotkniesz ziemi. Poza tym znam ich język, musimy składać im wiele prezentacji, więc przygotowałem to ładnie i wysłałem paczkę do ich biura. Szczęśliwego początku życia małżeńskiego, braciszku, i wesołych świąt, ty pieprzony sukinsynu. Nie spodziewałem się natychmiastowych fajerwerków, ci ludzie potrafią wsadzić ci całą rękę w tyłek, zanim się zorientujesz, a dopiero potem cię powiadomią. Wiem, że jestem bardzo szczegółowy, ale po tym, jak widziałem, jak traktują ludzi, którzy zapomnieli przecinek, uwierz mi, wiem, o czym mówię. Ale tak, te rzeczy zajmują czas, śledztwa posuwają się powoli. Jednak tutaj jest to dobre, przygotowałem też te dowody w taki sposób, że ułatwiłem im pracę. Więc chociaż nie minęło dużo czasu od ślubu, wiem, że już skontaktowali się z moim bratem. Teraz pozostaje mi tylko nalać sobie whisky i czekać, aż sprawy rozwiążą się same. To już nie jest w moich rękach, są w rękach najgorszych sukinsynów, jakich można znaleźć. Edycja. Jeśli ktoś z IRS to czyta, chcę tylko powiedzieć, że bardzo was kocham i że tylko przesadzam. Jesteście ludźmi o wielkim sercu i swoich pięści używacie tylko do szerzenia sprawiedliwości i miłości na tym świecie. Z poważaniem, prawnik OP. Aktualizacja druga, aby dać wam chronologię, półtora miesiąca po bajkowym ślubie mojego brata zamek runął i przyznaję, że cieszę się każdą sekundą.
Tego dnia obudziłem się o 6:15 i to nie z własnego wyboru, ale dlatego, że mój telefon nie przestawał dzwonić, jakby to były syreny nalotu bombowego. Przyznaję, że mogłem odblokować moich rodziców, żeby dowiedzieć się, co się dzieje. Ich wiadomości i telefony z różnych numerów nie miały końca. Przypuszczałem, że mój brat nic im nie powiedział o śledztwie i że po ślubie będą spokojni. Pierwsze, co pomyślałem, gdy zadzwonił telefon, to że lepiej, żeby to nie było kolejne dręczenie o tej godzinie. Te wszystkie bajki o zamkach i wróżkach sprawiają, że mówię, jakbym był w wieku 15. Widzę połączenie od mojej matki. Moja pierwsza myśl, nie może być. Druga, w końcu to się dzieje. Trzecia, niech zacznie się show. Dwie tuziny wiadomości, nieodebrane połączenia, nagrania głosowe piętrzące się jedno za drugim. Mama, tata, mój szef, bo spóźniałem się do pracy, gapiąc się w telefon. Wiem, że gdybym mu to wyjaśnił, zrozumiałby i dał mi wolne. Wiadomości w stylu, odbierz, zabrali go przeplatane innymi jak, proszę, musisz nam pomóc, jesteś jedynym, który wie, co robić, a potem perła korony, aresztowali twojego brata, odbierz do cholery, mogą go tam gwałcić. I choć IRS mogłoby to robić, prawda jest taka, że moja matka przesadzała. Edycja prawnika OP, OP nie miał tego na myśli dosłownie. Przyznaję, śmiałem się tak bardzo, że musiałem usiąść i straciłem poczucie czasu, dlatego się spóźniłem. Najwyraźniej, z tego, co zrozumiałem z nagrań głosowych, o świcie wspólny zespół Policji Stanowej i agentów federalnych przybył do jego domu z nakazem sądowym, gdzie było napisane, że teraz mój brat należy do nich. Mój brat, złote dziecko, został wyciągnięty w kajdankach, w koszulce i szortach od siłowni. Przeszukali dom od góry do dołu. Sąsiedzi wyszli na ganki, żeby patrzeć, niektórzy nawet nagrywali. Jego nowa żona, moja była narzeczona, była w histerii, krzycząc na agentów, domagając się wyjaśnień. Też ją zabrali na przesłuchanie, chociaż bez kajdanek. Zarzuty, defraudacja, oszustwo elektroniczne, unikanie podatków, trójca przestępstw finansowych. Śledztwo trwało miesiącami w ciszy, a najwyraźniej moja paczka dowodów była gwoździem do trumny. Chciałbym powiedzieć, że to wszystko dzięki mnie, że to moja zemsta, ale karma też dołożyła swoje. Tylko tego mi szkoda. Poza tym mogę powiedzieć jedno, najlepszy pieprzony dzień mojego życia. Mój brat zjebał mnie w najgorszy możliwy sposób, teraz IRS zjęba go w sposób, którego nie może sobie wyobrazić. Do połowy poranka moi rodzice byli już w totalnym trybie załamania. Tego dnia zadzwonili do mnie ponad 50 razy. Nigdy nie odebrałem, bo nie chciałem i dlatego, że pracowałem z telefonem w trybie cichym. Kolejne nagrania głosowe, najpierw pełne gniewu. Jak śmiesz nas ignorować, kiedy twoja rodzina najbardziej cię potrzebuje, to twój brat, ty pieprzony bezduszniku, bez serca, zrób coś, znasz się na tych finansach. Potem z desperacją. Proszę, możesz to naprawić, pracujesz w finansach, wiesz, jak rozmawiać z tymi ludźmi, pomóż mu, a znów wpiszemy cię do testamentu.
Nie powiedzieli tego dosłownie, ale było to tak, jakby tamten list był na niby. W końcu emocjonalne szantaże, będziesz żałował, kiedy go zamkną, będziesz musiał dźwigać to poczucie winy przez całe życie, że wsadziłeś brata za kratki i myśleć o tym, co mu tam zrobią. IRS może być bardzo twarda, ale jeśli mój brat pójdzie do więzienia, to tylko do zakładu o niskim rygorze. Najgorsze, co może się zdarzyć, to że ktoś rzuci mu kostkami domenę w twarz, jeśli wygra partię z innym więźniem. Edycja prawnika, zatwierdzono zapis. Tej nocy przyniosłem jedzenie do domu, usiadłem w kuchni i włączyłem wszystkie wiadomości. Omal się nie udławiłem ze śmiechu, a także dlatego, że jedzenie prawie poszło inną drogą, co byłoby bardzo złe, bo byłem sam w domu. Teraz wszyscy pytaliby, co stało się z moją historią, ale potem przestałem jeść, słuchając dalej, bo to wydało mi się zdrowszą opcją. Konsekwencje były wspaniałe, ich majątek zamrożony, konta zablokowane, dom, którym tak chwalili się na Instagramie, poddany rewizji pod kątem konfiskaty. Tymczasem moi rodzice, którzy wcześniej nie mogli przestać wychwalać swojego idealnego syna w kościele, ignorując fakt, że ukradł dziewczynę swojemu bratu, teraz są radioaktywni. Plotka rozeszła się w kongregacji błyskawicznie, po tym jak dotarły tam nagrania mojej matki. Już wcześniej mówiłem, używanie słowa pieprzony i Bóg w tym samym zdaniu sprawia, że dzieciątko Jezus płacze. Wiedząc też, co zrobił mi mój brat, w niedzielę moja matka przeszła od bycia błogosławioną do bycia ekskomunikowaną. I nie zapominajmy o mojej byłej, myślała, że dokonała lepszej zmiany. Zostawiła mnie przy ołtarzu dla mężczyzny z prosperującym biznesem, mężczyzny, którego moja rodzina obsypywała pochwałami i wsparciem. Teraz jest w trybie kontroli szkód, gorączkowo publikując o tym, jak stoi u boku swojego męża, ale wiem, że się boi. Ona też brała w tym udział, są transakcje na jej konto. Nie będzie mózgiem całej operacji, ale że też coś jej się dostanie, w to wierzę. Brzmi dziwnie mówić mózg operacji w odniesieniu do mojego brata. Już wiem, co niektórzy powiedzą, że zemsta nie leczy złamanego serca, ale poranne, szczere salwy śmiechu tak. Spróbuj, a potem mi powiedz. I zanim ktoś zacznie mnie malować jako złoczyńcę, jak to zrobiono w niektórych komentarzach, jak już mówiłem, to śledztwo nie jest nowe. Nie kazałem mojemu bratu kraść, prać pieniędzy ani fałszować faktur. Nie kazałem też mojej byłej dołączać do oszustwa. Wszyscy są dorosłymi, którzy podjęli własne decyzje, decyzje, które jak widać skończyły się dla nich bardzo źle, a dla mnie bardzo zabawnie. Ja po prostu znalazłem się w środku. Aktualizacja trzecia. No cóż, stało się. Mój brat został formalnie oskarżony o wiele zarzutów związanych z oszustwami elektronicznymi, defraudacją, uchylaniem się od płacenia podatków. Prokuratorzy nałożyli na niego tyle zarzutów, że nawet jego prawnicy nie udają, iż wyjdzie wolny.
W najlepszym przypadku czeka go 10 lat, w najgorszym może nawet 20. A jego ukochana żona nie wytrzymała. Ta sama kobieta, która zostawiła mnie dla mojego brata, ta, która uśmiechała się przy ołtarzu, podczas gdy moja rodzina oklaskiwała jej zdradę, opuściła go, gdy tylko stało się jasne, że nie wywinie się z tego. Tydzień po oskarżeniu złożyła wniosek o separację. Tydzień później widziano ją w barze z winami z innym mężczyzną za rękę, jakby nic się nie stało. Okazuje się, że lojalność nigdy nie była w jej słowniku, chyba że liczyć lojalność wobec własnego przetrwania. To poetyckie, prawda? Nie zniszczyła mnie, by wznieść się z moim bratem, tylko po to, by odkryć, że nigdy nie był lepszym wyborem, jak myślała. Zamieniła mnie na statek, który już tonął, a gdy woda doszła jej do szyi, wyskoczyła. Niech sobie skacze, jak królik, ale od zarzutów nie da się uciec. A moi rodzice? Oni są najlepsi ze wszystkiego, bo mogłem ich zobaczyć osobiście, nie z własnej woli. Stało się to w niedzielę. Przygotowywałem śniadanie, gdy usłyszałem pukanie. Otworzyłem drzwi, a tam stali. Razem trzymali kopertę i powiedzieli niemal chórem: przyszliśmy się przeprosić. To była kopia ich testamentu, w którym napisano, że otrzymam swoją część pieniędzy tylko jeśli zgodzę się pomóc mojemu bratu. To był warunek. Jeśli w dniu ich śmierci, nie daj Boże, a ja pomogłem mojemu bratu, dostanę dom rodzinny. No cóż, cóż za oferta, bo ten dom nie miał w sobie nic wyjątkowego, a ja i tak miałem własny, albo raczej spłacałem go bankowi. Zapytałem sam siebie, czy chciałbym domu w zamian za pomoc bratu? Odpowiedź brzmiała, nie. Moja pomoc i tak byłaby minimalna, może doradziłbym jego prawnikowi w sprawach finansowych, ale na koniec dnia to byłoby wszystko. Bardzo ograniczone, co mogę zrobić. A nawet gdybym to zrobił, czego nie chcę, mój brat i tak jest mocno w dupie. Wiem też, co próbują zrobić moi rodzice, znaleźć sposób, bym znowu z nimi rozmawiał. Nie jest tego wart dom do odziedziczenia za 30 czy 40 lat. Widzę, że są w dobrej formie, choć cierpią przez to. Gdyby oferta była na teraz, może bym się zastanowił, może wziąłbym dom i udawał, że wszystko z nimi dobrze, dopóki nie przepiszą go na mnie. Ale prawdziwej relacji? Nic z tego. Musiałem zamknąć drzwi, bo wyglądali na smutnych z powodu mojej odmowy, a nie chciałem stracić apetytu. Zerknąłem kilka razy przez wizjer w sposób pełen smutku, jak na psa, którego zdyscyplinowałeś i który nie wie, co zrobił źle. Ale moi rodzice wiedzieli. I nie było żadnych słów ani całusów, które mogłyby sprawić, że chciałbym ich. Potem odeszli, a ja wróciłem do śniadania i swoich spraw. Bomba rozbrojona.
Niektórzy pomyślą, że byłem okrutny, że powinienem otworzyć ramiona, wybaczyć im, zagoić stare rany. Ale pozwólcie, że powiem wam coś, spróbujcie sami pozwolić, by wasz brat przespał się z waszą narzeczoną, a żeby było ciekawiej, możecie na to patrzeć jak dobre wycieraczki, a potem posłuchajcie i zrozumcie swoich rodziców, gdy powiedzą, że przegraliście i macie iść na ślub. Hej, jestem pewien, że byście tego nie zrobili. Ale że to nie wasze życie, to bawicie się tu w dobrych ludzi. Idźcie poszukać sobie dobrego ciosu od IRS i włóżcie go tam, gdzie wiecie. Prawnik OP, tu prawnik OP. Cóż, już nie wiem, co powiedzieć. Chyba rezygnuję. Wciąż nie ma wyroku dla nikogo, ale mój brat jest kompletnie zanurzony w gównie po szyję, a moja była nie jest wcale w lepszej sytuacji. Nie powiem, że mnie to nie obchodzi, bo ucieszy mnie, gdy zostaną skazani. Ale współczucia dla nich? Tego nie mam nic do zaoferowania. Aktualizacja czwarta. Kiedy mówiłem, że z IRS się nie zadziera, mówiłem serio. Wiem, że żartowałem z tego, ale niepłacenie podatków to żaden żart i mój brat się o tym przekonał. Trochę przesadziłem, gdy mówiłem, że dostanie 10 czy 20 lat. Byłem podekscytowany i w końcu nie jest mordercą. Ale mniej niż tydzień temu, 4 czy 5 dni, dostał wyrok 6 lat w więzieniu o minimalnym rygorze. Mógłbym powiedzieć, że teraz zostanie czyjąś narzeczoną, ale to nie ten typ więzień. Chociaż tak, niech uważa, kiedy będzie grał w domino, sprawy mogą szybko stać się poważne. Moja była narzeczona, oprócz uzyskania rozwodu z moim bratem, również została skazana na 18 miesięcy w innym więzieniu o podobnych wygodach. Tak, wiem, że zdrada nie jest karana więzieniem, ale sam sobie mówię, że to kara właśnie za zdradę. Więc możemy powiedzieć, że za to. Moi rodzice także zostali wysłani do więzienia psychologicznego po tym, jak kongregacja ich odrzuciła. Mówiłem, że zadzieranie z Bogiem nie przyniesie dobrych owoców. Po IRS najgorsze, co możesz zrobić, to iść przeciwko religii. Myślałem, żeby napić się czegoś specjalnego, by uczcić wyrok, ale ostatecznie skończyłem na moim ganku, pijąc zimne piwo, mając do wyboru wino albo whisky, wybrałem coś najprostszego. Ale zimne piwo w gorące popołudnie, wiedząc, że twój brat, głupiec i jego niewierna żona pocą się w celi, smakowało jak nektar bogów.